Pozdrawiam Biała. Serdecznie ziomale.
Chuja mi to wstawiasz?
Pany.
Jakiego chuja?
Ci dam kiego chuja, ci traktor robię, a ty gówniorzu
Jakiego chuja my
O Jezu, jaki to głupi kurwa.
niewdzięczny będziesz mi tu klnął. Trzonek zaraz, pójdę po trzonek, to zobaczysz. Przyniosę ci tę czapkę?
przyniosę jeszcze?
Przynieś kurwa tę czapkę!
Masz.
No. Albo zabierz tę czapkę.
Zaraz zabierę.
Już zabieraj tę czapkę!
Weź to czapkę zanieś, bo to...
Do ciągnika poszło.
Komu świecisz? Sobie czy mi? No.
No już świecę.
No.
No na rozdzielacz świeć.
Wlewanie oleju.
Gdzie to jest?
No po środku. Pod siedzeniem.
A tu?
Ale akcja, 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 robię rozdzielacz.
Jakiego chuja mi to nagrywasz? Klucz daj. Duży.
Jaki?
24. Żeby mocniej bolało.
Ten?
24.
Tak.
No. A teraz go schowaj.
Przynieś moją brudną.
Rodzina Pawełka jest specyficzna, ale normalna.
Jakiego chuja mi to nagrywasz? Zostaw ten telefon. Sobie świecisz czy mi? Świeć mi!
Telefonem świeci.
No.